Wesołych świąt, szczęśliwego dnia zwycięstwa, hura, nie bójcie się, nie bójcie się. Rozkaz był jasny i jednoznaczny. Wszystkim młodym mężczyznom w wieku od 18 do 30 lat zakazano opuszczania kraju do odwołania. Co więcej, nie jest to tylko ograniczenie w podróżowaniu. To masowa operacja brania zakładników wymierzona w całe pokolenie Rosjan, przyszłość kraju. Władimir Putin uwięził dzieci swojego narodu w granicach własnego kraju. Skąd więc ta totalna panika, to szaleństwo? Powodem jest straszliwy plan, który Kiriłł Budanow, szef ukraińskiego wywiadu wojskowego, ujawnił całemu światu. Pod pretekstem tajnej, częściowej mobilizacji Kreml sporządził listę dokładnie 2 milionów rosyjskich młodych i rezerwistów, którzy mają posłużyć jako nowe paliwo w tej ogromnej maszynce do mięsa na froncie ukraińskim. Zamknięcie granic to pułapka mająca na celu uniemożliwienie Rosji ucieczki. Ta wiadomość wywołała strach w całej Rosji od Moskwy po Władywostok. Ale ten paniczny ruch nie jest demonstracją siły. To list pożegnalny Kremla, rozpalający ostatnią iskrę buntu napędzanego strachem, ucieczką i bezradnością, która obali reżim. Bo ostatnia gra Putina się nie powiodła. Ten totalny chaos w Rosji, ta masowa operacja brania zakładników nie wydarzyła się z dnia na dzień. To wynik 3 lat wojny, serii strategicznych błędów i nagromadzenia kłamstw, którymi rząd karmił swoich obywateli. Trucizna, która kapała kropla po kropli, aż opanowała całe ciało. Aby zrozumieć, jak najważniejsze źródło zaopatrzenia armii rosyjskiej, jej siły ludzkie, zostało wyczerpane i zdławione, musimy przyjrzeć się 3 głównym punktom krytycznym w chronologii tego załamania. Pierwszy i największy punkt krytyczny. Wrzesień 2022. Ogłoszenie pierwszej częściowej mobilizacji. Tego dnia Władimir Putin zdał sobie sprawę, że nie może dłużej udawać, że wojna idzie zgodnie z planem i powołał 300 rezerwistów. To był pierwszy moment, w którym milcząca zgoda między rosyjskim społeczeństwem a Kremlem została złamana. Wojna nie była już tylko profesjonalną operacją oglądaną w telewizji. Wojna nie była już tylko profesjonalną operacją oglądaną w telewizji. Stała się zagrożeniem, które mogło zapukać do drzwi każdej rodziny. A reakcja społeczeństwa rosyjskiego była bardziej gwałtowna, niż Kreml się spodziewał. Doszło do jednej z największych fal eksodusu w historii. Setki tysięcy, a według niektórych szacunków blisko milion Rosjan chwyciło paszporty, wskoczyło do samochodów, wsiadło do pierwszego lepszego samolotu i uciekło z kraju, tworząc kilometrowe kolejki na granicach Gruzji, Kazachstanu i Armenii. To była jedynie próba generalna przed dzisiejszym masowym eksodusem i paniką. Tego dnia zaufanie Rosjan do reżimu zostało po raz pierwszy zachwiane do głębi, a Putin pokazał całemu światu, jak bardzo boi się własnego narodu. Drugi punkt zwrotny nastąpił w latach 2023-2024 w okresie mielenia.
A w okresie mielenia mięsa 300 poborowych zebranych we wrześniu 2022 roku zostało wysłanych z minimalnym przeszkoleniem i niedostatecznym wyposażeniem na najkrwawsze fronty Ukrainy, zwłaszcza do walk miejskich, takich jak Bachmut i Awdijiwka. Te bitwy były pyrrusowymi zwycięstwami Rosji. Każdy zdobyty metr kwadratowy gruzów kosztował życie tysięcy żołnierzy. Te fale ataków ludzkich całkowicie uszczupliły rosyjskie zasoby żołnierzy kontraktowych i zawodowych, doświadczonych podoficerów i doświadczonych oficerów. Sytuacja ta doprowadziła do załamania logistycznego osiągniętego poprzez uszczuplenie zasobów ludzkich. Kręgosłup armii rosyjskiej został złamany pod gruzami tych bezsensownych walk miejskich. Pozostała niedoświadczona kadra oficerów, którym brakowało umiejętności dowódczych oraz surowych rekrutów, których należało wysłać na front. Ostateczny upadek nastąpił w ostatnich dniach. Po 3 latach wojny zasoby ludzkie armii zawodowej zostały całkowicie wyczerpane. Ci, którzy zgromadzili się we wrześniu 2022 roku, zostali wymordowani. Pozostali jedynie cywile, których można było przymusowo wcielić do wojska, czyli armia do dyspozycji bunt rozwścieczony tłum z potencjałem do rebelii. Powołanie przez Kreml 2 milionów rezerwistów nie jest demonstracją siły. To agonia reżimu, który nie ma już z kim walczyć. To nie jest strategia militarna. To ostatnie desperackie, chwiejne kroki reżimu, który próbuje utrzymać się u władzy jeszcze przez kilka miesięcy, rzucając w ogień przyszłość własnego narodu. Zuchwały bunt młodych ludzi wykrzykujących złowieszcze dźwięki Jeziora Łabędziego na ulicach Petersburga i paniczna decyzja Kremla o zamknięciu granic i wysłaniu 2 milionów młodych ludzi na śmierć to nie dwa odrębne, niepowiązane ze sobą wydarzenia. To dwie strony tej samej monety i związek przyczynowo-skutkowy. To idealna burza, którą Putin wywołał własnymi rękami i która obali jego reżim. Z jednej strony mamy ostatnią desperacką grę reżimu, który rzuca w ogień przyszłość własnego narodu. Z drugiej strony istnieje buntowniczy krzyk pokolenia, które odmawia wrzucenia w ogień, krzyk, który jest najpotężniejszym symbolem upadku w historii. Dlaczego więc Kreml uciekł się do tego szaleństwa? I dlaczego Władimir Putin zaryzykował wypowiedzenie wojny przyszłości własnego narodu i zamienienie swojego kraju w gigantyczne więzienie pod gołym niebem? Odpowiedź na to pytanie leży w brutalnych obliczeniach ostatnich 3 lat wojny i całkowitego upadku armii rosyjskiej. Najbardziej dobitnym, niezaprzeczalnym dowodem tego upadku jest bolesna prawda, której nie mogą już ukryć nawet kremlowskie mury propagandowe. Druga armia świata już nie istnieje.
Rozpłynęła się na polach Ukrainy, w piwnicach Bachmutu, w ruinach Awdijiwki. Zasoby ludzkie armii są tak uszczuplone, że, jak szczegółowo opisano w raporcie Rady Atlantyckiej, Władimir Putin desperacko próbuje teraz uzupełnić braki w swojej armii, rekrutując zagranicznych najemników z Nepalu, Syrii, Kuby i najbiedniejszych krajów Afryki, niczym żebrak. Supermocarstwo, które kiedyś rzuciło wyzwanie światu swoją potęgą militarną, teraz wysyła na śmierć młodzież z biednych krajów zwabione pieniędzmi, bo nie może znaleźć żołnierzy, których mogłoby wysłać na front. To najbardziej bolesne przyznanie, że armia jest nie tylko słaba, ale wręcz skończona, całkowicie zniszczona. Bo armia zawodowa została unicestwiona. Aby wypełnić tę ogromną pustkę, Kreml wdrożył ten straszliwy plan. Nowa ustawa uchwalona w pośpiechu przez Dumę Państwową 15 października 2025 roku daje Ministerstwu Obrony i Kremlowi nieograniczoną elastyczność i absolutną władzę w tej ogromnej 2-milionowej mobilizacji. Ta nowa ustawa praktycznie uniemożliwia młodym ludziom, zwłaszcza tym w wieku od 18 do 30 lat, uniknięcie mobilizacji. Powiadomienia elektroniczne są uznawane za oficjalne, podróże zagraniczne są natychmiast zakazane, a tym, którzy nie stawią się do służby wojskowej, blokowane są konta bankowe i konfiskowane prawa jazdy. Nie jest to bowiem prawo, lecz dekret o współczesnym niewolnictwie, który odbiera całą młodą męską populację kraju, ich ciała i przyszłość. Wojna stała się katem, który może zapukać do drzwi w każdej chwili. Zagrożenie, które w każdej chwili może wyrwać cię z uniwersyteckiego biurka czy fabrycznego warsztatu i posłać na śmierć za nic w błotnistych okopach Ukrainy. Melodia Jeziora Łabędziego rozbrzmiewająca na ulicach Petersburga jest odpowiedzią na ten wyrok śmierci. I jest to bunt o wiele głębszy, o wiele bardziej egzystencjalny niż protesty antywojenne z 2022 roku. W 2022 roku młodzi ludzie zajęli moralne stanowisko, sprzeciwiając się cudzej wojnie. Dziś walczą o własne życie, własną przyszłość. Śpiewając Jezioro Łabędzie w rzeczywistości wysyłają ten przekaz na Kreml. Jeśli jesteście gotowi poświęcić nas dla swojego marzenia o odbudowie Związku Radzieckiego, jesteśmy gotowi przypomnieć wam, jak ten związek się rozpadł. Przypomnieć wam o muzyce tego upadku. Jeśli zmusicie nas, byśmy stali się wrakiem, 1991 roku, przypomnimy wam, jak ten wrak powstał, jak rozpoczęło się to powstanie. To nie przypadek, że powstanie wybuchło w Petersburgu, kolebce rewolucji reżimowej. To miasto jest rosyjskim oknem na Europę, domem dla jej najbardziej wykształconej, najbardziej zacofanej i najbardziej świadomej historii młodzieży.
To oni jako pierwsi zawołali, że nie pogodzą się z losem, który im narzucono. Mianowicie, by być jednorazowymi żołnierzami piechoty w służbie niespełnionych imperialnych marzeń dyktatora. Administracja Kremla powiedziała bowiem swoim obywatelom: jesteście uwięzieni w tym kraju, albo zginiecie za nas, albo pójdziecie do więzienia. A horror wywołany tym dekretem nie jest już abstrakcyjnym zagrożeniem. 16 kwietnia 2025 roku, na kilka miesięcy przed tym najnowszym kryzysem, największy w kraju pobór do wojska wywołał falę paniki i przerażenia, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Rekruterzy czaili się na kampusach uniwersyteckich przy wyjściach z fabryk i na stacjach metra, polując na młodych mężczyzn. Rodziny ukrywały swoje dzieci, próbując zdobyć fałszywe zaświadczenia lekarskie za pomocą łapówek. Tysiące młodych ludzi próbowało uciec przed tą współczesną obławą, ukrywając się w zalesionych obszarach lub opuszczonych wioskach. Teraz, gdy granice również zostały zamknięte, ta ostatnia droga ucieczki została zamknięta. Ci, którzy mogli uciec, zrobili to. Ci, którzy nie mogli, są teraz więźniami uwięzionymi we własnym kraju. Decyzja Kremla o mobilizacji 2 milionów ludzi do tego marszu śmierci to nieodwracalna katastrofa, która zachwiała nie tylko równowagą na froncie, ale i całą równowagą w samej Rosji. Konsekwencje tego posunięcia są tak druzgocące pod względem militarnym, ekonomicznym i społecznym, że jest to największa samobójcza bramka, jaką Putin kiedykolwiek strzelił. Pod względem militarnym to katastrofa. Rzucenie 2 milionów niewyszkolonych, niechętnych, zdemoralizowanych i niedostatecznie wyposażonych młodych mężczyzn i cywilów na nowoczesne pole bitwy nie zwiększa zdolności bojowej armii. Wręcz przeciwnie, całkowicie go paraliżuje. Ci ludzie nie są zawodowymi żołnierzami. To robotnicy, którzy wczoraj pracowali w fabrykach, urzędnicy państwowi w biurach, studenci na uniwersytetach. Rzucenie ich po kilku tygodniach podstawowego szkolenia i uzbrojenia w zardzewiałe kałasznikowy na drogę ukraińskich dronów FPV, precyzyjnie kierowanych systemów artyleryjskich i zachodnich brygad pancernych to nie wzmocnienie, to masakra. Niczym nie różni się to od ruchomego, gigantycznego celu dla ukraińskiej armii. Ogromny i nieporęczny tłum, który przybędzie, całkowicie zablokuje rosyjską logistykę, która i tak już stoi w miejscu. Uniemożliwi działanie systemu dowodzenia i kontroli oraz wywoła falę buntów i dezercji w armii. Ekonomicznie ta decyzja to również apokalipsa. Wyciągnięcie z gospodarki fabryk, pól uprawnych i biur 2 milionów najbardziej produktywnych i dynamicznych młodych ludzi w kraju to wyrok śmierci na rosyjską gospodarkę, która i tak już z trudem łapie oddech pod ciężarem zachodnich sankcji. Niszczy to nie tylko dzisiejszą produkcję, ale także jutrzejsze innowacje i przyszły wzrost. Ta decyzja to nie tylko recesja. To gospodarcze samozniszczenie kraju. Ten krok doprowadzi do całkowitego zastoju produkcji cywilnej w Rosji.
Pojawią się niedobory, a kraj pogrąży się w zapaści gospodarczej jeszcze gorszej niż mroczne dni lat 90. Tym posunięciem Władimir Putin podpisał jedną z największych katastrof strategicznych w swojej karierze politycznej i historii Rosji. To przywódca, który podejmuje wszystkie złe kroki naraz, nie po to, by ratować swój kraj i reżim, ale by je zniszczyć. Mówimy o całkowitym strategicznym impasie. Putin doprowadził do rozszerzenia NATO, próbując kontrolować Ukrainę i izolować Rosję od Zachodu. Teraz dzięki tej tajnej mobilizacji niszczy własny front, nastawiając przeciwko sobie własnych obywateli i doprowadzając kraj na skraj wojny domowej. Z każdym krokiem, jaki administracja podejmuje, by utrzymać się na powierzchni w rzeczywistości, podpisuje się pod serią strategicznych katastrof, które przyspieszają jej własny upadek. To niczym nie różni się od samodestrukcyjnej spirali śmierci. Jeszcze bardziej tragiczne jest to, jak ten krok niszczy przyszłość Rosji. Te 2 miliony młodych ludzi wysłanych na front to nie tylko liczby. Byli przyszłymi lekarzami, inżynierami, naukowcami, artystami i ojcami Rosji. Byli najbardziej dynamiczną i produktywną częścią starzejącej się i kurczącej się populacji kraju. Aby przedłużyć własne przetrwanie o kilka miesięcy, Kreml rzuca w ogień nie tylko swoje obecne, ale i przyszłe pokolenia. To nie tylko zbrodnia wojenna. To nieodwracalne samobójstwo demograficzne popełnione przez kraj przeciwko własnej przyszłości. Niezależnie od tego, kto wygra wojnę na Ukrainie, Rosja będzie potrzebowała dziesięcioleci, aby otrząsnąć się po tej demograficznej dewastacji. Analizując anatomię kryzysu, widzimy, że działania Kremla to nie tylko reakcje paniki, ale także sposób, w jaki wciągnęli go w strategiczną pułapkę rywali. To ostatnie tchnienie bezradnego króla na szachownicy, gdzie każdy ruch prowadzi do kolejnej katastrofy. Fakt, że szef ukraińskiego wywiadu Budanow ujawnił ten tajny plan mobilizacyjny, zanim Kreml w ogóle nacisnął przycisk, był w rzeczywistości przebłyskiem strategicznego geniuszu. Nie był to jedynie przeciek informacji. Była to operacja wojny ideologicznej mająca na celu wywołanie paniki i chaosu w Rosji, sprowokowanie napływu młodych ludzi w wieku od 18 do 30 lat do granic i sabotowanie w ten sposób planu Kremla, zanim jeszcze się rozpoczął. Krok Budanowa zmusił Putina do podjęcia znacznie bardziej drastycznego, znacznie bardziej despotycznego i znacznie bardziej nienawistnego kroku w oczach jego własnego narodu – całkowitego zamknięcia granic. Uczyniwszy Putina przywódcą, który otwarcie wypowiedział wojnę własnemu narodowi, podważył legitymację reżimu od wewnątrz. Społeczeństwo potrzebowało ostatniej kropli, która przelałaby czarę goryczy, a ta decyzja była właśnie tą kroplą.
Dla rodziny wysłanie syna na wojnę dobrowolnie lub w ramach pierwszej fali mobilizacji było tragedią. Ale decyzja reżimu, by postrzegać wszystkich młodych mężczyzn w kraju jako potencjalne ciała, brać ich jako zakładników i wrzucać do maszynki do mięsa, to coś zupełnie innego. To już nie tylko indywidualna tragedia, ale zbiorowe zagrożenie oznaczające, że 2 miliony rodzin, dziesiątki milionów matek, ojców, małżonków i dzieci są teraz otwarcie wrogo nastawione do Kremla. Nawet głęboko wierzący ludzie, którzy w milczeniu znosili Putina i jego wojnę, nie będą dłużej milczeć, gdy życie ich własnych dzieci będzie zagrożone. To ostatnia iskra potrzebna do najszerszego, najbardziej niepowstrzymanego wewnętrznego powstania przeciwko Kremlowi i ten niebezpieczny moment, w którym strach przeradza się w gniew i bunt. Ostatecznie nowy porządek mobilizacyjny i protesty w Petersburgu tworzą zabójczą spiralę, która napędza się i wzmacnia nawzajem. Protesty w Jeziorze Łabędzim to pierwsze wstrząsy społecznego trzęsienia ziemi wywołanego tą masową decyzją mobilizacyjną. To pierwszy sygnał wojny Putina przeciwko własnemu narodowi, powracającej jako rebelia za murami Kremla. Burza się rozpoczęła i nie ustanie, dopóki nie pochłonie zarówno armii na froncie, jak i reżimu na Kremlu. Co zatem sądzicie o tej sprawie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dziękujemy za oglądanie.